Postępy w budowie wiaty wyglądają następująco. Zabrałem się za robienie dachu. Przybijam sobie z góry deseczki, na to przyjdzie papa, znaczy już jest papa, bo wiadomo, deski trzeba zaraz pokryć papą, bo, bo to co chwilę pada. <clears throat> I na to przyjdą co gonty. Połowę mam. Została mi druga połowa dachu. Takie surowe deski oheblowane i yy, olejem zabezpieczyłem, takim do drewna specjalnym, impregnatem olejowym. Zależało mi na tym, aby struktura drewna była ładnie tak uwypuklona, czy jak to powiedzieć, żeby ładnie było widać drewno, słoje, sęki. Ściany zrobię chyba takie same tutaj, te z tyłu i te boczne. <clears throat> Tutaj ściana zostanie jako, jako ściana boczna garażu, warsztatu. I tak to wygląda. Nie mam czasu ostatnio na rozkręcanie właśnie takich złomów, bo moment i, i ciemno jest. Z pracy przyjdę, zjem obiad. Ciemno. Yy, także prace posuwają się pomalutku. Weekend miałem zajęty. Cały też nic nie mogłem robić. Ale postaram się coś nagrać do przyszłego weekendu i wam wrzucić filmik. Trzymajcie się, hej. A dzisiaj się wziąłem za robotę i dokończyłem cały dach. Proszę, o. Deseczki przybite. Z góry poszła papa. Teraz tylko gonty z góry i daszek będą z głowy. Tutaj jest łączenie, to dam taką listwę przez środek ładną, żeby to zakryć. I najważniejsze, że na głowę już nie będzie kapać. Potem zajmę się ściankami. A, cieszę się, że mi się udało. Przycięte już deski miałem, pomalowane, to tylko przykładać, przykręcać. Poszło moment. A te słoje mi się podobają. Ten kolor tego drewna. Kurczę, to jest ten, to są, yy, to jest ten. <clears throat> Kurczę, jak to się nazywa? Jesion. Jesion jest bardzo ładny właśnie, jeżeli chodzi o, o pokazanie jakby słojów. No ładny, ładny. Znaczy mi się podoba. Nie wiem jak wam. Napiszcie w komentarzu, czy taki daszek wam się podoba. Ściany będą takie same. Dobra, idę, może coś rozkręcę jeszcze w garażu, tak na szybko, coś, coś drobnego. Na razie, hej.
Dobra, dzisiaj szybka akcja, bo mówię, ten dach robiłem w tej wiacie tam, co wam przed chwilą pokazałem. Jest godzina dwudziesta pierwsza prawie, a? Nie, po ósmej dwadzieścia. To coś szybkiego, mam taki oto stary, teściowa wygrzebała z piwnicy. Yy, stary, no, piecyk gazowy to jest taki. Tu się butle wkładało. Tu szału nie będzie, tylko po prostu trochę złomu. Trochę złomu, no ale nic, rozkręcę to. Trzeba to zutylizować. No i taki czajniczek miała. Się okazało. Cieknie, ale oczywiście trzeba schować, bo się przyda, nie? I tak leżał chyba z dwa lata. No i mówi, weź go na złom. Nierdzeweczka, o. O, a pokrywka już nie. O. Tu też stal. Tylko tu jest nierdzewka i spód. No i kabelek taki krótki, to też roz, rozkręcę, znaczy rozkręcę kabelek, no, obskubię. Zważę zaraz ten piecyk i czajnik o, oddzielnie. Rozkręcimy, podsumowanie i tyle. O, kotek chce wejść, zimno mu. Chodź, kicia. Czekajcie, wpuszczę kota. Dobra, czajnicz, czaj, fu, język mi się plącze. Czajniczek waży kilogram dziewięćset dwa gramy. No, dobra, a piec? Ileś dziesięć kilo? Nie, dziesięć nie. siedem kilo obstawiam. Kurczę, jedenaście kilogramów. jedenaście kilogramów, dwadzieścia sześć gramy. Kicia przyszedł do mnie. Chodź, kitek. Chodź. Chodź. O. Taki o. Kotek. Patrz, tu. Co tu jest? Szarlotka, ale ja na nią mówię szprotka. <laughs> Taki trochę dziki kotek. W drzwiach ma taką klapkę do wejścia, taką, taką wahadłową klapeczkę i tak sobie do garażu tu wchodzi. Dobra. Biorę się najpierw za, za ten gabaryt, za ten piecyk. O, kot, kot już do piecyka wszedł. A nie, tu chodzi. Ciekawski jest, tu wszystkie zakamarki musi zawsze zwiedzić. Dobra, poleciał.
Piecyk rozebrałem. Myślałem, że szybciej pójdzie, ale kurczę, troszkę zabawy było. Też tu dużo elementów nie ma, ale kurczę, nie mam odkurzacza. Został na dworze, nie chce mi się go teraz tutaj dygać. Zobaczcie, jaki kurczę przewód był. Ten do gazu od butli. Taki stary, sparciały. Patrzcie, jak pęka.
Ze starości. Cały popękany. Kółka sobie zostawię, troszkę aluminium, mosiądz i miedź, no i trochę złomu. Co, szybko ten czajniczek rozbiorę i przejdę do podsumowania. Dobra, uporałem się z gratami i sytuacja wygląda następująco. Tu, to tutaj po lewej stronie to jest piecyk, oprócz stali. Czyli jeżeli chodzi o piecyk, to mamy tak, mosiądz, troszkę miedziuchy i aluminium. A jeżeli chodzi o czajnik, no to mamy nierdzewkę, Yy, aluminiowa taka stopa, to była grzałka w tym, drobnej stali troszkę i tu mamy tak, z kabelka miedziucha, mosiądz pobielany, mosiądz żółty i tu takie styki też miedziane. Także dużo tego nie ma, ale zawsze coś. Dobra, wrzucam wagę na stół i podsumuję oddzielnie piecyk i oddzielnie czajnik. Zobaczymy, ile udało się uzyskać. Nie, nie wiem, ile teraz stal stoi, bo dawno u mnie tutaj na złomie nie byłem. Ostatnio był po dziewięćdziesiąt groszy i tak też będę liczył. Bo jeżeli chodzi o metale kolorowe, to yy, bazuję zawsze na Metaleo. Wysyłam też do nich zawsze z rozbiórki ten, te metale kolorowe. Także yy, jak robię podsumowanie, to jeżeli chodzi o metale kolorowe, to zawsze są aktualne ceny z Metaleo, a stal, no to biorę cenę z mojego lokalnego złomowiska. Yy, tylko to jest cena gdzieś sprzed dwóch, trzech, trzech tygodni, chyba trzy tygodnie temu byłem. Ale chyba dużo się nie zmieniło. Dobra, wrzucam wagę i ważymy. Dobra, ma-, mamy stal dziesięć kilogramów trzysta. No uspokój się. dziesięć kilogramów trzysta pięćdziesiąt gramów. Po dziewięćdziesiąt groszy, dziewięć złotych trzydzieści dwa grosiki. Dobra, stal mamy. Aluminium sto sześćdziesiąt osiem gramów po sześć złotych. Złotóweczka z jednym grosikiem. Mamy ponad dziesięć złotych narastająco. Dobra, na wadze ląduje miedź miks szesnaście, szesnaście gramów po trzydzieści jeden pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy. Mosiądz żółty dwieście siedemdziesiąt sześć gramów po dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, sześć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Łącznie za ten piecyk wpada siedemnaście złotych i dwanaście grosików. Szału nie ma. No ale lepszy, lepszy na pewno będzie od czajnika, bo z czajnika to tyle nie będzie. Z czajnika nie wiem, trzy złote może. Dobra, teraz podsumujemy czajniczek właśnie. Dobra, jeżeli chodzi o czajnik, to mamy tak, stal drobną dwadzieścia dwa gramy, po dziewięćdziesiąt groszy wpadają dwa yy, grosiki. Moment, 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 moment. Nie wyzerowałem wagi.
Dobra. dziewięćdziesiąt groszy. dwadzieścia dwa gramy. Dwa grosiki wpadają. Dobra. Stal nierdzewna, czterysta dwadzieścia sześć gramów po pięć złotych. Yy, wpada nam co? dwa złote trzynaście groszy. Czyli dwa piętnaście narastająco. Yy, wrzucimy aluminium. Czekajcie, zobaczę, ile jest aluminium. Dobra, aluminium odlew jest po sześć złotych dwadzieścia groszy. sto dziesięć gramów. Daje nam to sześćdziesiąt osiem groszy. dwa osiemdziesiąt trzy. Yy, I zostaje nam jeszcze miedź, mosiądz, mosiądz pobiał. Dobra, mamy miedziuchę. szesnaście gramów po trzydzieści jeden pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy. Mosiądz żółty, cztery gramy po dwadzieścia dwa osiemdziesiąt, dziewięć grosików. I został nam pobielany paprochy. Pobielany jest po dwadzieścia złotych siedemdziesiąt groszy. dwanaście gramów, yy, dwadzieścia pięć grosików wpada. Co nam dało trzy złote sześćdziesiąt siedem złotych za czajniczek. Tam było chyba siedemnaście, tak? Kurczę, mam sklerozę. Czyli około dwudziestu złotych za te dwa graty, ale ile mi tam zajęło? Pół godzinki może. Bardzo sprawnie to poszło. I dwa graty mniej. Dobra. Jak się podobało, zachęcam, żeby dać łapkę. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I co? Trzymajcie się i do następnego. Hej, cześć.